Witam w kolejnym filmie o zimowej uprawie, chociaż właściwie nie wiem, czy to się powinno tak nazywać, bo mamy już początek kwietnia. No ale niech będzie już zimowa uprawa. Jak widzicie, rośliny mają się znakomicie. Skończyłem już uprawę kopru. Właśnie tutaj widzicie trzy główki sałaty ostatnie zostały. Reszta już została zebrana. No i naprawdę muszę powiedzieć, że jestem pod wrażeniem. Nie spodziewałem się, że tak dobrze to będzie przebiegać. Proszę bardzo, piękna główka sałaty. Wszystkie te sałaty już sobie zbiorę. A tak jeszcze o tych poprzednich mogę powiedzieć, że no naprawdę były smaczne. Sałata jest bardzo dobra. Naprawdę polecam do uprawy zimowej. No, tylko musi mieć właśnie to oświetlenie, dużo, dużo światła. To jest sałata krucha. Odmiana to była królowa lata. Chociaż u mnie to raczej była królową zimy. Jakkolwiek to zabrzmi. Także muszę przyznać, że jestem zaskoczony, że aż takie duże te główki rosną. Nie sądziłem, że aż tak to dobrze pójdzie w uprawie zimowej. Marchew i pietruszka silnie rosną. Marchew raczej w korzeń, pietruszka raczej w liście, chociaż korzeń też już ma całkiem duży. I tak, co chodzi o korzeń, no to już sprawdzamy. No korzeń jest jaki jest. Około, powiedziałbym, 5-6 mm grubości na górze. No zobaczymy. Natomiast korzeń marchwi wygląda tak. A tutaj ta nasza melisa i dwie siewki kopru. Jeśli chodzi o nawożenie, no to właśnie mam w planie teraz w tym tygodniu zacząć podlewanie biohumusem. Jest to moim zdaniem najlepszy nawóz do takiej uprawy. Można też nawozić, jeśli ktoś ma gnojówką z pokrzywy z zeszłego roku, jeśli jest dobrze przechowana. No a jeśli chodzi o ten biohumus, no to ja będę tak nawoził raz w tygodniu. Myślę, że to będzie dobrze. Moja tegoroczna zimowa uprawa jeszcze się nie zakończyła, ale myślę, że już na tym etapie mogę uznać ją za niewątpliwy sukces. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym filmie.